Elana Toruń.
Flota Świnoujście.
Losowanie par 1/32 Pucharu Polski odbyło się w siedzibie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jego wyniki były głównym tematem rozmów podczas czwartkowego treningu piłkarzy. Wszyscy zgodnie powtarzają, że Flota to rywal, z którym Elana może powalczyć.
Mi się wydaje, że w naszym zasięgu, no nie wiem, czy akurat czy do przejścia to okaże się po meczu, aczkolwiek no uważam, że ta druga czy pierwsza liga no są to raczej poziomy mniej więcej wyrównane, no też forma dnia zadecyduje o tym, czy przejdziemy do kolejnej rundy.
Rok temu Flota Świnoujście była rewelacją rozgrywek pierwszej ligi. Gracze z nadmorza do końca walczyli o awans do ekstraklasy, ostatecznie zajmując trzecie miejsce. Jednak w ostatnich tygodniach we flocie wiele zmieniło się na niekorzyść.
Dużo zawodników odeszło, trener się zmienił, więc to już nie jest ten sam zespół. Tam jest mój kolega z byłej drużyny, Tomek Ostalczyk, który w Turku tam wchodził za mnie z ławki, tam grał pierwsze skrzypce, więc to myślę, że to nie jest zespół jakiś tam nie do przejścia i tym bardziej, że przyjeżdżają na nasze boisko.
Zadowolony z wyników losowania jest także trener Elany Dariusz Durda. Jego drużyna, aby dojść do tego etapu, musiała pokonać dwóch rywali. Elanowcy wyeliminowali Tura Turek oraz GKS Tychy. Szkoleniowiec Elany wierzy, że to nie koniec przygody z Pucharem Polski.
Rywal oczywiście też z górnej półki, bo to jest rywal pierwszoligowy, ale mam nadzieję, że rywal w naszym zasięgu. Tam troszeczkę mieli problemów organizacyjnych i bardzo dobrze, my mamy tutaj swój cel do osiągnięcia, chcemy zobaczyć u nas ekstraklasową drużynę i to jest właśnie dobry prognostyk do tego, żeby wygrać z Flotą i czekać na następną drużynę, która zawita do Torunia.
Gdyby Elanowcom udało się wyeliminować pierwszoligową Flotę, to w kolejnej rundzie na pewno trafiliby na zespół z Ekstraklasy. I to właśnie marzenie o pojedynku z jedną z najlepszych polskich drużyn jest oprócz premii za wygraną najlepszym motywatorem dla torunian.
Fajna okazja, żeby wypromować tą piłkę w Toruniu. Myślę, że trochę ludzi by przyszło jednak na ten mecz i myślę, że to by było to coś fajnego, co by nam się udało zrobić.
Mecze pierwszej rundy Pucharu Polski zostaną rozegrane 16 i 17 sierpnia. O awansie do kolejnego etapu zadecyduje jeden mecz rozegrany na Stadionie Miejskim.